Nie wiem co to, ale to chyba nie, nie okoń. Na razie idzie, ale co to jest? Witam wszystkich na filmie. Jeziorko. Niedzielne popołudnie. Dopiero bardzo późno się wybrałem, bo o szesnastej trzydzieści dojechałem na miejsce. Tak naprawdę o siedemnastej dopiero takie wędkowanie. Ale wiedziałem, że jak ma coś się wydarzyć, to tylko w tych e, godzinach. Z rana nie chciałem jechać, bo zawsze jest więcej ludzi. I zabawa z jaskółeczkami. Pierw próbuję w toni, później przy dnie. I coś tam się dzieje. Jak na ten dzień, to uważam, że jest e, bardzo, bardzo fajnie. W siateczce mam ciekawą rybę, która wzięła e, bardzo mocno. Pierw myślałem, że to jakiś szczupak, a później się okazało, że to inna, inna ryba, a jaka to zobaczycie w dalszej części e, filmu. Był jeden okonek już e, taki około trzydziestu centymetrów. Sporo tych maluszków. Jak są maluszki, to starałem się zmieniać przynęty i, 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 i kombinować. Dajcie znać, jak u was wyniki. Wiem, że na Facebooku, jak już mi pokazywaliście, to też łowicie fajnie. I zapraszam do oglądania dalszej części filmu. No i maluszek, nie o takie mi chodzi. No, maluszki, no. O. O. To już może być taki, o Takiego mi chodzi. Okoń. Okoń. No. To już jest fajny. Okoniasek. No już jest fajny. O. Nie wiem co to, ale to chyba nie, nie okoń. Na razie idzie, ale co to jest? Coś podczepione? Ale lechły. Ale leszczyk. Panie. I prawidłowo, prawidłowo podczepiony. Ale walno. Ale walno. No. No i zobaczcie. Taki oto o szczupak. I zobaczcie. O. Musicie mi wybaczyć, ale ja go zabiorę do domku. Bo mama lubi. Szczupaka nie lubi, okonia tak nie lubi. Ale szczyka lubi. No już fajny, fajny. Też śmiesznie, bo poczułem już wakacje, krótkie spodenki, a powiem wam, że teraz troszkę <laughs> żałuję, że nie zabrałem jednak spodni, ale jest bluza, więc będzie, będzie ok. Ale bardziej komfortowo jednak by było jeszcze w spodniach.
No i liczę, że może ostatnia godzinka, pół godzinki gdzieś rybki wyjdą i uda się jakiegoś jeszcze godnego okunia złowić. A, pan Ściupaczek. Pan Szczupaczek się obudził. Ale widać, jak wy bierzecie, jeżeli ty jesteś tak za sam kącik. No, taki. Chodź tu. Patrzcie, jak on zapięty, o. Za sam koniuszek. Zmykaj, rośnij, kolego. To jest właśnie delikatne łowienie. Każdej rybki można się spodziewać. Hmm? Coś było przy niej. Jest. No ale to nie takie wielkościowo, jakbyśmy chcieli. Ale jest wśród nich na pewno większy kabanosik. <laughs> Samo dziąsło. Taki tam sześćdziesiątaczek.
<laughs> I się odczepił. I to jest to. Ja już kończę wędkowanie. Krótki, szybki wypad. Jednak no działo się. Pokombinowałem, udało się coś złowić. Najfajniejszą rybą okazał się leszcz. Były trzy szczupaczki. Ale ewidentnie też nie, nie chciały jakoś współpracować. Kanibala miały gdzieś. Ale właśnie, że się kombinowało, to udało się coś połowić. Jeden okonek już taki pod trzydziestak może. Więc fajnie. Czekam, aż się one ruszą. Dajcie znać, jak u was z okoniami właśnie na jeziorze. Czy już tam można je fajnie połowić, czy jednak trzeba jeszcze czekać. A ja was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć wam!